Ryszard Rembiszewski, dobry wieczór. Witam Państwa w poniedziałek 9 stycznia i zapraszam dziś na dwa losowania Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Ryszard Rembiszewski, witam Państwa w poniedziałek 21 stycznia.
W piątkowy wieczór 20 marca w Studiu Lotto kłania się Daniel Wieleba.
W poniedziałek 15 czerwca w Studiu Lotto w nowej scenerii wita Państwa Anna Rusiecka.
Ryszard Rembiszewski, miło mi, że mogę spotkać się z Państwem, chociaż trochę później niż zwykle w ten sylwestrowy wieczór, ostatni dzień 2007 roku.
W sylwestrowy wieczór w środę 31 grudnia w Studiu Lotto witają Państwa bardzo gorąco i serdecznie Kasia Łoska-Ostrowska
oraz Daniel Wieleba. Proszę Państwa, dokładnie za 2 godziny powitamy nowy rok. Mamy nadzieję, że ten mijający 2008 okazał się dla Państwa wyjątkowo udany.
W kasecie maszyny losującej
W kasecie maszyny.
Życzę Państwu spokojnej nocy. Dziękuję. Dobranoc.
Zapraszam i do zobaczenia.
Życzymy Państwu szczęśliwego nowego roku.
Życzymy Państwu szczęśliwego nowego roku.